Witajcie.
Cześć! Drugi raz.
Przepraszamy za spóźnienie, mała wtopa. Myśleliśmy, że jesteśmy na żywo i już zaczęliśmy.
Już mówiliśmy od paru minut i generalnie takie już mądre wnioski były.
Tak.
No właśnie.
No, okazało się, że niestety, ale to nie jest to do końca i, i na razie rozmawialiśmy tylko między sobą.
Tak. Życie.
Także może zacznijmy, zacznijmy od nowa.
Tak, tak. Zacznijmy od nowa. Tak. No właśnie, więc jak część z Was już była na naszym fanpage'u, widzieliście, Azor został prezentem. Był opakowany we wstążki, których dzisiaj już nie ma, ponieważ obdarowana osoba już mu je zdjęła. No właśnie i mamy tutaj takie bardzo ważne pytanie, bardzo kontrowersyjne, które obudziło jakby no, duże emocje, tak, na naszym fanpage'u zdecydowanie.
Dużo emocji.
Czy pies może zostać prezentem, w szczególności dla dziecka?
Tak, i teraz co my o tym myślimy? <clears throat> Myślimy, że pies nie nadaje się na prezent w takiej formie, w jakiej to powszechnie odbieramy, tak? Czyli jakby samo to stwierdzenie pies na prezent już jest mocno nietrafione, no ponieważ uznajemy psa za istotę czującą. My tutaj i no większość z Was i ogólnie większość ludzi uznajemy go za istotę myślącą, czującą, taką, która może stanowić o sobie, ta, która ma swoje jakieś prawa i, no i nie można go tak po prostu komuś dać, kto nie wie, czy tego psa naprawdę chce, czy będzie z tym dobrze czuł, czy to jest odpowiedni moment, czy to jest odpowiedni pies dla odpowiedniej osoby.
Tak.
No jest bardzo dużo jakby rzeczy, które powinny się wydarzyć wcześniej, tak dużo różnych decyzji trzeba było podjąć, przemyśleć wiele rzeczy, żeby nie zrobić krzywdy ani psu, no ani osobie obdarowanej tak naprawdę, bo
Tak, tak, dokładnie. No właśnie, bo ja chciałam powiedzieć takie bardzo kontrowersyjne zdanie, ale ty już mi wybiłeś wszystkie argumenty z ręki.
tak? <laughs> A, no to <clears throat> wcześniej.
<laughs> Nie, no, no, nie, to ja to powiem, ja to powiem i tak, słuchajcie. Ja uważam, że pies może być doskonałym prezentem i będę się tego trzymać. Natomiast jak już doszliśmy tutaj zapleczowo do takiego wniosku, którego niestety nie usłyszeliście, to powiem go teraz głośno, że pies jest idealnym prezentem wtedy, kiedy nie jest prezentem niespodzianką i wtedy, kiedy nie jest prezentem dla dziecka. To są bardzo ważne dwa warunki, czyli osoba obdarowywana po pierwsze musi dokładnie wiedzieć, że chce psa, jakiego chce psa, na jakiego psa ma pieniądze, na jakiego psa ma czas, na jakiego psa ma, nie wiem, zgrywa się temperamentem, czy potrzebami rodzinnymi, w jakim środowisku mieszka i tak dalej, i tak dalej. I wtedy jak najbardziej taki pies prezent ma rację bytu. Natomiast pamiętamy, że to nie może być dziecko, czyli ta osoba decydująca, ponieważ to i tak na nas rodziców spada cała odpowiedzialność i powinna ona spadać tak naprawdę na nas, o czym zresztą będę pisała w kolejnych faktach i mitach, na co mówi psie. No właśnie, ale niestety bardzo często tak się nie dzieje, nie? Że psy są świadomymi prezentami i, i w ogóle ktoś pyta kogoś o zdanie. Niestety.
Tak, no tak jak już wcześniej na ofie mówiliśmy, <clears throat> kiedy jeszcze nikt nas nie słyszał, no, z naszej praktyki wynika, że bardzo często ten prezent jest czymś zupełnie nietrafionym, tak? Czyli osoba obdarowana średnio się z tym czuje, nie za bardzo chciała tego psa. I tutaj jakby skąd się bierze też ten problem psa na prezent? Myślę, że podstawowym problemem jest powszechna dostępność psa, jako że można go po prostu nabyć, tak po prostu, nie ma na to zbyt wielu regulacji.
Mhm, mhm.
Jeżeli ktoś chce psa, to po prostu może go mieć, tak? Oczywiście ciężko jest psa dostać do adopcji z jakiejś fundacji czy, czy organizacji na prezent, bo jak my w fundacji słyszymy, że ktoś chce psa na prezent dla kogoś, no to jest, no nie ma takiej opcji po prostu, tak?
Mhm, mhm.
Nie jesteśmy w stanie dać komuś takiego psa, musi się zgłosić do, po adopcję osoba, która będzie się psem opiekować.
Tak, tak, tak. Mhm.
Natomiast jeżeli pójdziemy do wielu, w wielu schroniskach nie ma w ogóle takich regulacji, więc ktoś przychodzi, dzień dobry, chciałbym tego psa, dostaję go, no i potem pod choinką pojawia się pies, lub no mogę też kupić psa z hodowli, czy tam,
I o tym, o tym już w grudniu będziemy mówić w naszych dialogach na cztery nogi, o adopcji psa.
tak, o adopcjach, tak, ale mogę też kupić psa z hodowli, chociaż w dobrej hodowli też zawsze będą pytania, rozmowy i gdzieś tam to może jak wyjdzie, jeśli nie chcemy tego ukrywać, no to ktoś może nam wytłumaczyć, jak to powinno wyglądać, no ale też mamy jeszcze pseudohodowle, które no nie zważają na to, po co ten pies jest, tak chcą tylko i wyłącznie zysku, także ta powszechność dostępności w nabyciu psa jest, jest tutaj jakimś problemem.
Tak, to już zapowiadam. Zarobić, tak.
No i oczywiście to jakiś tam pewnie brak edukacji, czasem zdrowego rozsądku, po prostu pomyślunku jakiegoś, że no jednak mamy tutaj do czynienia z istotą myślącą, czującą i dobrze by było, skoro druga osoba, istota czująca i myśląca ma jakoś tworzyć tutaj parę, tak, to ma wszystko współgrać, no to dobrze byłoby to przemyśleć, także nawet pies na prezent przemyślany i taki, kiedy ktoś chce tego psa, no dobrze by jednak było, żeby wiedział, co to będzie za pies, który pies, że raczej to jest na zasadzie, że okej, ja ci może za to ewentualnie zapłacę, albo pojadę z tobą, tak, że teraz zobacz, przygotowaliśmy to dla ciebie, chodź pojedziemy, zobaczymy tego pieska, będzie, będzie wszystko w porządku, bo u mnie na zajęciach często przychodziły osoby z psami, zupełnie niezadowolone albo nie do końca zadowolone z tego powodu, że dostały prezent.
No. Mhm. Mhm, mhm. No tak, tak, tak. <laughs> Mhm.
Różne to były osoby, czasem prezenty dostawały dzieci, czy tam młodzi, bardzo, bardzo młodzi ludzie.
Mhm.
Osoby samotne, tak, rodzicom się kupowało, czasem starszym psa, bo już tam są sami, bo albo ktoś tam stracił psa i dostaje kolejnego.
Tak. Tak. Znaczy generalnie jest dobra wola w tym, tak?
Tak, tak, zazwyczaj, no w większości przypadków jest, jest dobra wola, tak.
Zawsze. Zawsze są takie czyste intencje, żeby komuś zrobić lepiej, tak? No bo przecież czytamy w niejednym artykule, że posiadanie psa działa prozdrowotnie, obniża ryzyko zawału serca, podwyższa dobry nastrój, wpływa korzystnie na naukę i koncentrację u dzieci, rozwija u nich empatię, działa przeciwkoalergicznie, też tak czytałam, tak? Więc jakby korzyści z posiadania psa są tak rozdmuchane, że ja się wcale nie dziwię, że w połączeniu z tą łatwą dostępnością psów, no tak łatwo jest dać komuś prezent, no bo przecież myślimy, że kurczę, damy tej osobie samo dobro, tak, po prostu dobro w stanie czystym, e, jakby w ogóle nie zdając sobie sprawy, że pies, no to po pierwsze jest żywa istota, I po drugie, no, wymaga też czegoś od tej osoby, nie? Czy jak właśnie, co, co, co ta osoba, czy ta biedna babcia, która została obdarowana przez wnusia, czy, czy ci rodzice, którym po prostu dziecko zwaliło na głowę tego psa, no co później będą z nim robić, co, co będą przeżywać i jeszcze pół biedy, jak ten pies będzie bezproblemowy, bo są też takie psy paradoksalnie, ale gorzej jak jednak coś tam się pojawia i trzeba w tego psa się bardzo mocno zaangażować.
Bywają. Tak, no problem jest w tym, że tak, nie pytamy też osób, które mają dostać psa na prezent, czy one tak naprawdę chcą. Czy chcą mieć psa, albo gdzieś tam, no powiedzmy, niby tam wiemy, że chcą, no bo, bo może okej, no jak ktoś mówi nienawidzę psów, Jezu, nie chcę psa, <laughs> na widok każdego psa krzyczy, no to raczej nie dostanie w prezencie psa, tak, no to już tak, tak, zdecydowanie nie, nie od rodziny, czy tam od jakichś bliskich ludzi, no ale ogólnie yy, nie ma, jeżeli nie ma tego zapytania, no to już mamy duży konflikt, tak, wiadomo, że, że to jednak nie jest tak, że nie wiem, dostaniesz pudełko czekoladek albo nie wiem, jakąś zabawkę i zawsze sobie stwierdzisz, a dobra, tak, to jest jakiś tam portal nawet, że nietrafione prezenty można sprzedawać.
Tak. Mhm. To jakiś wróg by musiał kupić chyba. Mhm, mhm. Tak. Mhm. Tak. Tak. O, no.
<clears throat> Także i można się tego, się tego pozbyć, sprzedać albo schować do szuflady. No tutaj nagle dostajemy żywą istotę, to jest prezent, który jest, który ma, jakby generuje bardzo dużo obowiązków na bardzo wiele lat do przodu, tak, jakby to i to może niektórych ludzi przytłaczać, nie?
Mhm. Mhm.
Więc jakby no ta zgoda musi być, jest niezbędna, niezbędna jest świadoma decyzja i jakby to świadome podjęcie, że tak, chcę mieć tego psa, chcę się nim opiekować, chcę z nim żyć, coś tam z nim robić i, i wtedy dopiero to może mieć sens.
Tak. Mhm. Tak. Natomiast tutaj o chceniu, no to jeśli planujemy z jakichkolwiek przyczyn prezent dla dziecka, co jak powiedziałam na samym początku nie jest dobrą motywacją, no to ten obdarowany teoretycznie zawsze będzie chciał mieć psa, jeśli jest dzieckiem, które się nie boi psów. Bo y, znałam też takie sytuacje, gdzie niestety y, dziecko bało się psa i żeby to dziecko przyzwyczaić do, do takich przyjaznych zwierząt i wspaniałych, jakimi są psy, rodzice wpadli na y, pomysł, no sarkastycznie mówiąc, świetny, y, oczywiście wynikający z niewiedzy i znowu z dobrych chęci, ale źle pojętych, y, i kupili szczeniaka. No i łatwo sobie wyobrazić, że szczeniak ganiający i szarpiący nogawki nie był zbyt dobrym terapeutą w tym przypadku. W związku z tym po prostu no też jakby tutaj to czy ta osoba chce, czy ta osoba nie chce, czy my mamy jakiś plan w związku z tym prezentem swój, no to też zawsze to powinno być jakby konsultowane z tą osobą obdarowywaną, czy to jest nawet dziecko, czy to jest dorosły, czy, czy ktokolwiek to jest.
No ja, ja miałem przypadki takie z dziećmi, że i to kilkukrotnie w mojej karierze zawodowej, że dzieci dostawały, że dzieci, które chciały mieć psa, które potem dostawały na prezent albo był im kupowany ten pies, na przykład wcześniej musiały przez tam miesiąc czy dwa miesiące rano wychodzić z samą smyczą, tak, ze sznurkiem na spacer, tam na godzinę czy pół godziny, dzień w dzień po prostu, czy tam dwa razy dziennie nawet na jakieś spacery, żeby zobaczyć, jak to jest, żeby to jest taka obowiązkowość.
Mhm. Mhm. Ze sznurkiem. Mhm.
Znam przypadki, część z tych rzeczy i tak mimo wszystko nie wypaliła, bo to było coś innego, co innego, kiedy mam tą motywację, kiedy chcę coś otrzymać, tak, jak bardzo mnie to motywuje i wtedy dużo mi się chce zrobić, a co innego, kiedy to coś już na mnie spada, i to, bo po pierwsze muszę, a po drugie posiadanie psa to nie jest wyjście na pół godziny na spacer po osiedlu, tak?
Mhm. Już wtedy muszę, nie? Tak.
Posiadanie psa to jest ogromna ilość obowiązków, dużo większa niż wyjście na pół godziny na spacer ze smyczą, bo ten spacer może wyglądać różnie, tam się pojawiają różne emocje, różne sytuacje, w domu trzeba się psem opiekować, tworzymy też jakąś więź, tak?
No.
To jest emocji bardzo dużo w tym, to nie jest tylko i wyłącznie, tak, no i jakby ta emocjonalna, emocjonalna też strona, także moim zdaniem ogólnie prezent dla dziecka, ogólnie pies dla dziecka, jako na, na prezent, czy w ogóle dla dziecka jest chybionym pomysłem.
I też przewidywania sytuacji, nie? Czy, czyli no.
Jeżeli już chcemy, żeby nasze dziecko miało psa, w sensie takim, że żyło z psem, to to my decydujemy się na to, żeby posiadać psa, żeby się nim zajmować i dziecko w tym uczestniczy.
Tak.
I może z czasem, jeżeli się jako opiekun sprawdzi, to będzie więcej się tym psem opiekować, więcej z nim przebywać nawet niż my. Jest to możliwe, jeżeli nawiążą dobrą relację, natomiast to my bierzemy psa, to my się nim zajmujemy <clears throat> i to my jesteśmy tą osobą odpowiedzialną za to wszystko, a nie, że mamy dziecko i potem teraz idź na spacer, bo chciałeś psa, to teraz musisz iść, tak?
Tak. Bo chciałeś psa?
I jakby później ten pies się nagle staje takim popychadłem, tak?
Dokładnie. I jeszcze tak.
Nie chcę cię, co ty tutaj robisz i w ogóle teraz ty z nim wyjść, ty, nie, ty, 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 bo, bo dziecko chciało, a rodzice na przykład nie chcieli psa i kupili tego psa tylko dlatego, bo chciało go dziecko.
Tak, tak, tak. No.
Nie, no to musi być ogólnie pies musi być przemyślaną decyzją całej rodziny.
No, dokładnie.
Tak, bo mieliśmy wiele przypadków w naszej praktyce, że były konflikty, tak? Czy tam czy żona dostała w prezencie, czy mąż, czy tam ktokolwiek nie dostał w prezencie tego psa, że był jakiś konflikt, że ktoś nie chciał psa, a ktoś chciał i
Tak, a, a, a pies pojawił się w rodzinie, no i potem ta osoba cały czas ma w sobie tą złość, a pies to odbiera, pies to czuje.
tak, i to, gen... mhm. to generuje konflikty i to, i to poważne konflikty i później z tymi psami pojawiają, pojawiają się po prostu później problemy jakby w tej relacji, no może tak, nawet nie z psami, tylko z ludźmi są problemy, a pies jakby na to reaguje i
No, tak. A już, już najbardziej ironia losu największa jest wtedy, kiedy paradoksalnie zostaje z całą odpowiedzialnością za tego psa i szkoleniem i ze wszystkim właśnie ta osoba, która go najmniej chciała.
która, o, tak, a tak, tak, albo
Znaczy ja się tak trochę śmieję przez łzy, natomiast bo, bo, bo ja wiem, co przychodzą tacy ludzie, ale to jest nie tak znowu rzadkie.
bywa tak, tak. Tak, chociaż zdarzało się, że ci, którzy najmniej chcieli psa, poprzez to, że musieli się nim zajmować, w końcu byli z tego powodu zadowoleni, tak, i jakby, i jakby tak, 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 że no tak też bywa, no ale to jakby nie tędy droga, zdecydowanie są prostsze drogi, lepsze, dużo bardziej odpowiedzialne, więc nie kierujmy się też tym, że tyle tych piesków w schronisku, że damy na prezent, że pomożemy, że to też ma być jakimś, jakby, nie wiem, usprawiedliwieniem tego, że to jest takie postępowanie, bo to nie jest, nie jest to odpowiedni sposób, tak?
Tak, najbardziej go polubili, tak, dokładnie. I najsilniejszą więź ma z nimi ten pies. Są też taki jedni. No, tak. O, no. Mhm.
Oczywiście może, jeżeli tak bardzo chcemy, no to zróbmy tak, tylko przemyślmy to wcześniej, przedyskutujmy i wtedy po prostu zamiast psa na prezent, po prostu przyjmijmy do domu tak nowego członka rodziny.
Dokładnie. Czyli Tak, tak. Czyli, czyli takim słowem podsumowania już, tak?
Tak, tak.
To chcemy powiedzieć, że to jest super pomysł, żeby dać psa na prezent, ale jako świadomą decyzję wszystkich stron, z uwzględnieniem realnych potrzeb tego zwierzaka, z uwzględnieniem doskonałego bądź bliskiego doskonałości wyboru źródła tego psa. No i oczywiście jakby z takim nastawieniem, że bierzemy sobie członka rodziny, a nie przedmiot, z którego można wyjąć baterię i postawić w kącie.
Idealne podsumowanie.
No.
Także dziękujemy bardzo.
<laughs> Oczywiście, jak macie jakieś swoje refleksje, przemyślenia na ten temat, to, to co? No to się zapraszamy do dyskusji.
Tak, piszcie w komentarzach i będziemy dyskutować dalej.
Tak, tak. No i Azor będzie, spotka Was za kolejne dwa tygodnie, a tymczasem się żegnamy.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę.
No, pa, pa.